Witajcie w świecie najbrutalniejszych walk natury. Dzisiaj jesteście świadkami epickich bitew króla sawanny, lwa. Przygotujcie się na krwawe starcia, bezlitosne polowania i walkę o przetrwanie, gdzie tylko najsilniejsi mogą wygrać. To nie jest miejsce dla słabych serc. Tutaj mieszka cała rodzina hien, spokojnie żyjąca na swoim terytorium. Nie szukają problemów, ale nagle na horyzoncie pojawia się lew. Zbliża się coraz bardziej, aż w końcu zauważa obecność hien. Jak błyskawica rzuca się w ich stronę i łapie najmniejszego z nich, młode szczenie hieny. Zwykle matka nie zostawia swoich dzieci i walczy, by je chronić. Ale gdy przeciwnikiem jest lew, król sawanny, reguły gry zmieniają się dramatycznie. Cała rodzina stoi w bezpiecznej odległości, obserwując z bezsilną rozpaczą, jak lew kończy życie ich małego, bezbronnego dziecka. To surowa rzeczywistość dzikiej przyrody, gdzie przetrwanie często oznacza trudne wybory. W środku sawanny grupa sępów zebrała się wokół swojego posiłku. Spokojnie się nim dzielą, wszystko pod kontrolą. Aż nagle lew wyczuwa zapach mięsa. Ale lew nie zamierza ukraść ich jedzenia. Ma lepszy plan. Zapoluje na jednego z nich. I rzeczywiście, lew atakuje błyskawicznie i łapie jednego z sępów. Prędkość i zwinność lwa są niesamowite. Sępy prawdopodobnie go zlekceważyły i jeden z nich zapłacił za to życiem. Na końcu lew zabił swoją ofiarę i spokojnie się nią pożywił w całkowitym bezpieczeństwie. Scena rozpoczyna się dramatycznie. Lew złapał młode ciele bawoła, a jego matka jest daleko, ale błyskawicznie wraca do swojego dziecka. Uderza lwa i ratuje swoje młode. Problem w tym, że pojawia się drugi lew, próbujący przechytrzyć matkę. Ale mimo wszystko udaje jej się ochronić życie swojego dziecka. Zbierają się kolejne lwy, wszystkie planują i próbują ukraść ciele, ale to niemożliwe, gdy matka jest w pobliżu. Po chwili nadciąga całe stado bawołów i staje oko w oko z liczną grupą lwów. Teraz sytuacja się zmieniła. Grupa lwów przeciwko stadzie bawołów. Kto wygrał na końcu? Tak, bawoły odniosły zwycięstwo. Matka idzie ze swoimi dziećmi przez sawannę, ale przez przypadek gubi jedno z nich i nawet nie wie, że je straciła. Kto je znajdzie? Tak, lew. Na początku można by pomyśleć, że lew ma odrobinę litości dla małego, bo przez chwilę nic mu nie robi, ale to tylko złudzenie. Po chwili lew łapie małe i rozpoczyna swoje brutalne działania. Nigdy nie myślał i nie będzie myślał o litości dla żadnego stworzenia, które chodzi na ziemi. Jedyne, co go obchodzi, to jego brzuch i zaspokojenie głodu. Na końcu młode traci życie, a matka nawet nie zdaje sobie sprawy z tragedii.
Ten lampart wszedł na niewłaściwe terytorium, gdzie złapały go trzy lwice w obecności samca. Lwice wykonywały zadanie, a samiec tylko na nie patrzył, jak zabijają intruza, który odważył się wejść na ich ziemię w poszukiwaniu jakiegokolwiek posiłku. Zaskakujące jest to, że lwy wcale nie chcą zjeść lamparta, chcą go tylko zabić. Lampart nie ma żadnej szansy na ucieczkę, ani na zrobienie czegokolwiek. Jego życie skończyło się w momencie, gdy wszedł na terytorium lwów. Na końcu, po tym jak samice skończyły z intruzem, zostawiają jego zwłoki i odchodzą. To największy dowód na to, że zabiły go tylko po to, żeby pokazać swoją dominację. Czy ta hiena jest naprawdę głupia? Tak, bardzo głupia. Ta hiena spaceruje sama, bez swojej grupy, w pobliżu dwóch lwów i staje przed nimi, jakby byli jej przyjaciółmi. Albo może myśli, że nie odważą się nic zrobić, ale niestety oba lwy rzucają się na nią i powalają na ziemię. Hiena próbowała na początku się bronić, ale było już za późno. Lwy nie będą jej litować. Umieściły swoje potężne szczęki na jej szyi. To tylko kwestia czasu, zanim jej życie całkowicie się skończy. Potem przychodzą kolejne lwy i kontynuują swoje brutalne działania przeciwko intruzowi. Lwy posiadają niesamowite strategie polowania. Tutaj widzimy, jak trzy lwy stoją w środku drogi, czekając na nadejście gnu. Może pomyślisz, drogi widzowi, że lwy czekają, aż gnu się zbliżą, żeby je zabić. Ale nie, jest inny plan. Z środka trawy wyskakuje lew z prędkością błyskawicy i goni jedno z gnu. Ofiara została złapana i wszystkie lwy zaczynają pomagać, ale tylko jeden lew był w stanie zakończyć tę walkę. Oczywiście wszystkie znajome ofiary, które szły z nim razem, uciekły i zostawiły swojego przyjaciela, żeby lwy mogły cieszyć się świeżym mięsem. Biedne gnu. Nie wszystko w dziczy to walka, polowanie i dominacja. Są inne rzeczy, na które powinniśmy rzucić światło, takie jak uczucia i miłość. Ta matka straciła swoje młode jakiś czas temu i nie przestała ich szukać w całej sawannie. Po długim czasie dzieci odnajdują swoją matkę i to spotkanie jest przepiękne. Małe są bardzo szczęśliwe, przytulają swoją mamę z całą miłością i tęsknotą. Wspaniałe jest to, że dzieci zdołały przetrwać razem ze sobą pośród wszystkich rodzajów niebezpieczeństw, które czyhały na nie w dziczy. Takie spotkanie naprawdę zasługuje na pokazanie. Dwa lwy siedzą w cieniu drzewa, odpoczywając w swoim czasie, ale jednocześnie są bardzo głodne. Każdą okazję, jaką dostaną, wykorzystają bez względu na wszystko. Z biegiem czasu na ich terytorium wchodzi zagubiony dzik, który nie wie, że ta droga prowadzi go prosto ku śmierci. Gdy tylko lwy go zauważyły, urządziły mu śmiertelną zasadzkę, jak widać, i zdołały powalić go na ziemię i udusić.
Takie polowanie uważane jest za złoty talerz dla drapieżników. To jak darmowy posiłek, który przychodzi do ciebie na własnych nogach. Spójrz, co ten samiec zrobił z tym dzikiem. Ten dzik niedawno zabił lwiątko, nabił je na rogi i uciekł. A po tym, jak lew go złapał, spójrz, jak rozszarpał go na strzępy. Zwykle matki są bardziej brutalne w zemście i ich pamięć o zemście jest silniejsza niż u samców. Ale tym razem ten samiec postanowił wziąć na siebie to zadanie i wykończyć tego przeklętego dzika. Żadne dzikie zwierzę nie powinno zadzierać z dziećmi lwów. Są małe, ale mają kogoś, kto je chroni. Ich zabicie oznacza śmierć. Mamy tutaj lwa, który ukrywa się między drzewami, czatując na zabicie hipopotama, który oddalił się od swojej grupy, a to dokładnie to, czego szuka każdy lew. Lew zbliża się powoli, krok po kroku, nie wydając żadnych dźwięków, bo ten posiłek wymaga wysiłku ze względu na swoją dużą wagę. W odpowiednim momencie lew atakuje i próbuje powalić swoją ofiarę na ziemię. Hipopotam nie upadnie łatwo, będzie walczył do ostatniego oddechu. W końcowym momencie biedak upada na ziemię i lew zaczyna go dusić. Szczerze mówiąc, w wielu przypadkach lwy nie potrafią upolować hipopotama, szczególnie gdy jest to jeden lew, ale tym razem szczęście sprzyjało lwu. Rzuć szybkie spojrzenie na tego lwa, który stoi na brzegu rzeki, a w rzece pływa wiele krokodyli, ale on się nie boi. Stoi i ryczy, sprawiając, że jego wrogowie się boją i oddalają. To prawda, lwy to królowie dżungli. Ten lew stoi twarzą w twarz z krokodylem i bitwa ma się rozpocząć. Rodzina lwa obserwuje go z daleka i ogląda walkę. Po jakimś czasie rodzina dołącza do niego, żeby go wesprzeć. Po wielu próbach, uderzeniach i odparowanych atakach na końcu lwy przegrywają i poddają się temu ogromnemu krokodylowi. Cóż, naprawdę nie powinniśmy lekceważyć krokodyli. Są w stanie chronić się przed złem. To już koniec dzisiejszych epickich walk. Jeśli podobały wam się te niesamowite sceny z dzikiej przyrody, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał. Każde wsparcie motywuje nas do dostarczania jeszcze bardziej ekscytujących treści. Dzwoneczek włączony? Świetnie! Do zobaczenia w następnym odcinku pełnym dzikich przygód.